Cześć wszystkim, z tej strony Tasak, to kolejny film z serii Od zera do potentata odzieżowego z gry Farming Simulator dwadzieścia dwa. Dzisiaj, jak zauważyliście może albo nie, już jesteśmy w listopadzie, ja sobie poza nagraniami przeszłam do następnego miesiąca i jednocześnie już na samym początku wzięłam e, zlecenie na robienie bel, ale tym razem z siana, a nie z kiszonki. No ale zanim zaczniemy e, sam, e, sam kontrakt, to jeszcze trochę pokosimy trawy, żeby jeszcze dołożyć do tej przyszłej kiszonki, która już się tam zbiera w naszym silosie, aby było jeszcze więcej, bo póki nam trawa tutaj jeszcze rośnie, to możemy to zrobić. Owce są przecież nakarmione, e, mają wodę, więc wszystko jest w porządku. Tam nawet troszkę e, wełny nam już wyprodukowały. Prawie uderzyłam w kamień, dobrze, że przypomniałam sobie, że on tam jest. E, no i co? No i już mamy prawie, prawie osiemdziesiąt procent, już jest osiemdziesiąt procent. No już prawie setka, do setki na pewno nie dojdziemy, bo nie będę jeździła na darmo e, kółka, skoro mogę po prostu wysypać i jeszcze raz to dziewięćdziesiąt procent to i tak jest bardzo dużo, bo sama przyczepka ma bodajże szesnaście e, ton. No i jeden przejazd i bierzemy kolejne zlecenie. W ogóle e, cudowne jest to, że pierwszy raz chyba spotkałam się, aby był na takim zleceniu Claas Xerion oraz e, tutaj kosiarki z marki Kongskilde, jak dobrze pamiętam, gdzie chyba w poprzednim odcinku nawet mówiłam, albo jeszcze wcześniej, gdzie robiliśmy zlecenie na belowanie chyba kisz- na kiszonkę, że nigdy nie trafiło mi się, aby były inne kosiarki niż te z Pottingera. No a tutaj y, mamy największą kosiarkę, jaka istnieje y, w normalnym farmingu, bez modów, bez niczego. Więc sobie zaczniemy tutaj już kosić, a w międzyczasie mm, dostałam pytanie, tak jak prosiłam w poprzednich odcinkach, żeby y, zadawać jakieś pytania dotyczące czego chcecie. No to na to odpowiem. A jest to pytanie dotyczące tego, jakie filmy oglądam i jakie są moje ulubione filmy. No może zacznę po prostu od tego, że ja jestem wielką fanką filmów animowanych, nie tylko anime, bo jak niektórzy wiedzą, też e, troszkę anime obejrzałam w swoim życiu, chociaż bardzo dużo czasu spędziłam na oglądanie Naruto, które obejrzałam dwa razy. No jest takie anime, które mm, można powiedzieć jest moim dzieciństwem. A więc zaczniemy od właśnie pierwszego filmu, jaki jest, jest są to Wilcze Dzieci, czyli w oryginale Okami Kodomo to Ame no Yuki, albo no Ame to Yuki.
Nie pamiętam tej końcówki, w każdym razie w polskim tłumaczeniu są to Wilcze Dzieci, wyprodukowane w, czy premiera tego filmu była w dwa tysiące dwunastym roku i w reżyserii Mamoru Hosody. Jest to tak piękny film moim zdaniem, zwłaszcza że to jest film studia Ghibli, czyli studia, które robi naprawdę wyśmienite moim zdaniem filmy. I sama animacja może nie jest jakoś super ekstra, nie wiem, coś na wzór tego, co było w chociażby Twoje imię, czyli Kimi no Na wa, czy chociażby w mm, Kształt Twojego głosu. Ale moim zdaniem jest przepiękna historia. No i ta animacja jest po prostu prosta, ale jednocześnie bardzo ładna. Mm, no ale tak naprawdę liczy się sama historia opowiadająca o kobiecie, która no, zakochuje się w pewnym mężczyźnie, który okazuje się być wilkołakiem. Nie jest to oczywiście jakiś spoiler. O, prawie wjechałam pod pociąg. Trzeba było się zatrzymać. E, nie jest to jakaś, e, jakiś duży spoiler, no bo to jest niemal na samym początku. No i zwłaszcza sam tytuł mówi Wilcze Dzieci, czyli coś z tym e, musi być związanego. No i tak jak mówię, były, e, był ten mały romans z wilkołakiem, powiedzmy. No i zrodziły się z tego dzieci, dwójka. Ame, młodszy, oraz Yuki starsza. No i sama historia opowiada o tym, jak sobie ta matka radzi z wychowaniem tych dwójki dzieci, bo niestety już na samym początku wydarzył się mały wypadek związany z ich ojcem. Ale więcej zdradzać nie będę. Ja bardzo polecam obejrzenie tego filmu, zwłaszcza ogółem filmów Studia Ghibli, bo są przepiękne. Dalej mam dwa filmy, które już nie są animowane, bo stwierdziłam, że ten jeden animowany <laughs> wezmę, bo reszty mm, nie ma sensu, bo mogłam wymienić tutaj wszystko. Od Króla Lwa, Mustanga, e, Rogate Rancho, czy chociażby Mulan. Mulan jest moim e, też takim e, top e, filmem, no ale mówię, ja ogółem kocham animację. I dlatego stwierdziłam, że w, na drugim i trzecim miejscu dam e, takie filmy, które są po prostu filmami aktorskimi. I na drugim miejscu mam Siedem uczuć. Jest to polski film, a reżyserii Marka Koterskiego, który premierę miał w dwa tysiące osiemnastym albo dziewiętnastym roku, już nie pamiętam. Wiem, że na pewno byłam w liceum i byłam, powiedzmy, zmuszona pójść na na seans tego filmu, ale myślę, że był to strzał w dziesiątkę, jeżeli chodzi o filmy wybierane przez mojego no już byłego wychowawcę, bo mm, możecie nie wiedzieć, ale byłam w klasie medialnej, czyli w rozwinięciu klasie humanistyczno, filmowo, dziennikarsko, teatralno i tak dalej, i tak dalej. No po, po prostu robiliśmy wszystko, co związane z teatrem, filmem, muzyką i dziennikarstwem. Tak w skrócie. I no, poszłam w ten film i na początku miałam takie, co to jest w ogóle? Oceniałam ten film na chyba pięć albo sześć, bo mi się nie podobał, ale potem obejrzałam to jeszcze raz i jeszcze raz i stwierdziłam, że ma tak, taką głębię, jak nie jeden film e, polski. I no dlatego cały czas mi to siedzi w głowie. A opowiada o, jakby to powiedzieć, o... Hmm. Ciężko jest opowiedzieć, o czym ten film tak naprawdę jest, bo trzeba go po prostu obejrzeć. Po prostu mamy dorosłych, którzy wcielają się w rolę dzieci. I dla niektórych to może być takie, co oni w ogóle wymyślili. Ale ma to dużą głębię i warto to jest obejrzeć, zwłaszcza biorąc pod uwagę, jaki to jest tytuł, Siedem uczuć, które opowiada o, o tym, jak główny bohater grany przez Koterskiego, tylko nie Marka, a Michała bodajże Koterskiego, ma problemy z wyrażeniem swoich uczuć. I na tym polega film, żeby pokazać, jak te uczucia są pokazywane. I ogółem też obsada jest bardzo dobra. No mówię, sam Koterski, jest Dorociński, jest Figura i jest Muskała, więc y, film ma bardzo dobrą, moim zdaniem, y, obsadę. Y, może jak ktoś oglądał Gambit Królowej, to Dorocińskiego może stamtąd znać jako szachistę z Rosji, ale też Dorociński jest moim zdaniem bardzo dobrym aktorem. Figura też nie jest najgorszą aktorką, ma naprawdę duże zaplecze, jeżeli chodzi o to. A trzecim filmem jest Czarny Łabędź w reżyserii Darrena Aronofsky'ego. Aronofsky. Mam problem czasami z tymi nazwiskami, ale no, w każdym razie jest to amerykański już film, który premierę miał w dwa tysiące dziesiątym roku. A tam główną rolę gra Natalie Portman, czyli moim zdaniem no, jedna z lepszych e, aktorek, powiedzmy, tego średniego pokolenia. E, możecie ją znać chociażby z Gwiezdnych Wojen, z tej mm, sagi z początku dwudziestego pierwszego wieku, czyli e, opowiadające o młodym Anakinie. O, może tak będzie prościej powiedzieć. To jest część jeden trzy. Tak, w jeden trzy grała. I gra tam też również Mila Kunis, którą e, uwielbiam, mimo tego, że nie grała w jakichś super ekstra e, wybitnych filmach, chociaż e, lubię ją z e, intro... Boże, jak, on, jak się nazywał ten film? Indoktrynacja? Nie pamiętam, nie przypomnę sobie teraz. W każdym razie o... To było o jakichś kosmitach. <laughs> Ale ogółem lubię ten film. Więc naprawdę warto też tam obejrzeć kilka filmów związanych z Milą Kunis. Ale co jeszcze? A, jeżeli chodzi o sam, samego Czarnego Łabędzia. Jest to film o balecie. No w końcu z tym jest chyba związany trochę Czarny Łabędź, więc to jest, to jest taki, taki, można powiedzieć, ciekawe, bo pokazuje, jak wygląda ten, ten proces tworzenia się spektakli baletowych, ale jednocześnie pokazuje czarną stronę tego, tego, co tak naprawdę dzieje się poza sceną i w sumie podczas samych prób. No i w sumie na tym takie moje top trzy się kończy. W sumie miałam problem duży. O, tutaj jest cudowna scena na farmingu, gdzie wjechałam w rzekę. To nie było moje gapiostwo czy coś, po prostu membrana w klawiaturze stwierdziła, że ona sobie teraz będzie rządzić się własnymi prawami, ona teraz będzie ze mną kierować i mam w tym momencie wjechać do rzeki. No bo czemu by nie? Więc w sumie teraz jak oglądacie ten odcinek, macie wtorek, w środę jeszcze dostaniecie jeden, gdzie było grane na tej samej klawiaturze, ale tam chyba nie było takich ekscesów. Ale już od czwartku, gdzie będą w Simsy i potem sobota, niedziela z Brewpub i ponownie we wtorek, w środę przy farmingu będzie już nowa klawiatura. Tak, zdecydowałam się na kupno nowej klawiatury, bo ta już mnie mocno denerwowała. No, już, już troszkę ma lat, no i zwłaszcza, że to jest też membranowa klawiatura, która ma mniejsze wy-, mniej wytrzymanie niż w sumie mechaniczna, więc teraz zdecydowałam się na samą mechaniczną klawiaturę. Może potrwa troszkę dłużej, zwłaszcza, że też swoje troszkę kosztowała, mimo tego, że kupowałam ją na przecenie. Dobra, kończymy już tutaj zgrabianie i zostało nam, um, zostało nam prasowanie samych kostek. No i troszkę tych kostek tutaj będzie, na pewno na dwa razy. Sprawdzałam jeszcze, jak tam u naszych owieczek, jeżeli chodzi o jedzo-, jedzenie.
I sprawdzałam też, jak tam nasze kontrakty. Tam jest sama orka i dwa razy kultywowanie. E, możecie się domyślić, co mogę wziąć na następny raz, no bo na razie nie mam co robić, więc te kontrakty troszkę nam e, ułatwiają, powiedzmy, robotę. Orki na pewno już więcej nie biorę. Stwierdziłam, że nie ma co się męczyć, bo orka jest dość e, żmudną, żmudną robotą, także nie ma sensu jej non-stop brać, zwłaszcza tam było bodajże dziesięć zleceń na samą orkę. No w sumie już mamy listopad, więc tak mniej więcej teraz by wypadało robić orkę, mimo tego, że w naszym, powiedzmy, realnym życiu orka jest robiona niemal zaraz po żniwach w lipcu, sierpniu. Chociaż no niektórzy czekają do wiosny, żeby jak już na wiosnę się sieje niektóre zboża. Na pewno wiem, że rzepak teraz się powinno siać e, mniej więcej w tym okresie. No i tam ozimy jęczmień i tak dalej, więc też niedługo, niedługo też wejdą ciężkie sprzęty na pola, jak to mówi mój wujek. Już pomału kończymy nasze belowanie, już zostało nam jeden pokos plus tam malutki, ten malutki pokos z brzegu. Mm, troszkę tych belek wyszło, na pewno na dwa razy, mówię, będziemy musieli jechać. W ogóle nigdy nie byłam w klasie, nigdy nie jeździłam klasą Xerionem, więc e, podoba mi się bardzo, jak wygląda z środka. Żałuję bardzo, że te wszystkie monitorki, nie monitorki, które mamy w środku są, e, no jakby to powiedzieć, bezużyteczne. Fajnie by było, jakby pokazywało na tym monitorze, który e, tam ma jakieś pokosy, nie pokosy. Właśnie jak nam zostało, jak jedziemy. Coś jak mapa na dole, e, na dole naszego ekranu. Stwierdziłam, że zostało mi dziewiętnaście procent. Szkoda marnować ponad tysiąc litrów e, trawy, więc zaczęłam jeździć po polu i zbierać jakieś takie niedokosz-, niedokosz-, niedokoszone, niedo-, niedozebrane e, siano, ale już teraz wiedziałam, że na pewno tego nie uzbieram z tych malutkich e, kawałków. No już teraz mam niby dwadzieścia dziewięć procent, no ale tak naprawdę zostało nam tylko ten większy e, skrawek i tylko tyle, więc e, no na pewno sto procent z tego mieć nie będziemy. Tutaj niby mogłam użyć super siły, ale już stwierdziłam, nie, nie będziemy jej używać, bo przecież powiedziałam, że y, super siła nie będzie używana w tej serii, więc y, próbowałam jakoś to przepchnąć traktorem. Mamy pięćdziesiąt sześć procent, to jest ponad cztery tysiące cztery tysiące litrów. Ja się zastanawiałam, czy ustawiałam w końcu na większy, ale koniec końców chyba nawet nie sprawdziłam. Miałam na to, brzydko mówiąc, wywalone. Więc stwierdziłam, że tutaj po prostu weźmiemy trochę trawy, bo już mamy większość siana, więc to będzie tak czy tak kostka siana. I dozbieramy do stu procent i będziemy mogli się wziąć za, e, za zbieranie tego i wywożenie. Miałam nadzieję, że tym razem mi, e, tym razem mi klawiatura nie zawali, jak będę jechała już z sianem, bo nie wiedziałabym, czy stracę to siano, czy nie, czy by się nie utopiła przyczepka, ale na szczęście już mogę to wam powiedzieć, że klawiatura nie odwalała takiego cyrku, mimo tego, że odwaliła jeszcze kilka razy, jakieś takie drobniejsze. No ale nie było to aż tak widoczne, można powiedzieć. Także na razie sobie pozbieramy i zaraz będziemy jechać do handlarza zwierząt, bo chyba tylko handlarz zwierząt przyjmuje siano i trawę. Tak jak, nie tak jak z kiszonką, że jeszcze możemy do biogazowni jechać, która jest, w sumie daje droższe, więcej pieniążków za przywiezioną kiszonkę, ale jednak jest no troszkę dalej niż sam handlarz. No chyba że jedziemy z tego miejsca, no to z tego miejsca handlarz jest po drugiej stronie mapy. Także trzeba jechać, jechać i modlić się, żeby nic się nie odwaliło w międzyczasie. Znowu się zawiesiłam, tutaj musiała mi się e, gra zapisać i jednocześnie wysłałam swój traktor, który tam przywoziłam rzeczy, żeby mi zawiózł to na, na odpowiednie miejsce. Teraz słyszę właśnie za oknem, jak psy szczekają, bo jedzie traktor, prawdopodobnie sąsiad z tym, jak to mówiłam wcześniej, ciężkim sprzętem, e, bo po zbiorach pszenicy, która w sumie niedawno miała miejsce, muszą e, otalerzować mm, pole, bo ro- robią to talerzówką, a nie bronami czy innymi e, pługami. A my teraz jedziemy po jeszcze jedną partię. Tutaj mi się delikatnie zjechało, bo patrzyłam na drugi ekran. Coś mi przyszło na Messengera i musiałam, musiałam odczytać, bo <laughs> wiadomość była pilniejsza niż mi się to wydawało, bo adresat, a raczej e, Osoba wysyłająca stwierdziła, że zaspamuje mi Messengera, żeby szybciej, żebym szybciej to zobaczyła. Wy na szczęście nie słyszycie tych dźwięków, które dochodziły z przeglądarki, ale tam był ping za pingiem. Miałam około dwudziestu wiadomości na sekundę. I to nie były wiadomości długie, to były po prostu kropki, żebym zobaczyła, zobaczyła, że ktoś napisał. Także nie pozdrawiam takich osób, naprawdę. Ja, ja wiem, że czasami nie odpisuję na wiadomości, ale to po prostu albo zapominam, albo coś, ale w, w końcu, w pewnym momencie zobaczę te wiadomości i będzie w porządku. A ja teraz z wami się już e, zaczynam żegnać. Dzięki wszystkim za oglądanie. Zapraszam oczywiście na Discorda, gdzie przychodzą powiadomienia o nowych odcinkach. Zapraszam na Facebooka oraz na Instagrama, gdzie staram się udostępniać nowe odcinki. No i co, do, wiadomo, do subskrybowania kanału, jeżeli wam się podoba, do komentowania, bo to mnie naprawdę cieszy, jak widzę jakikolwiek komentarz, i do lajkowania, żebym wiedziała, że film wam się podobał. A teraz dzięki wszystkim za obecność, no i cześć!